I bardzo dobrze, nikt Guide'a nie lubił, dziwisz się? To jest, to jest najlepsze przywołanie bossa, jakie mogło być, zabić Guide'a. I to jest najlepszy boss, jaki został stworzony, moim zdaniem, mi się zajebiście on podoba. Duży, strzela, trudny, tak ma być. To jest, to jest poziom Terrarii, a nie bzdury. Się przygotujemy powoli do niego. To go pokonamy. A lepszy sprzęt będzie nam potrzebny, żeby wykopać potem kolejne surowce, bo ten twój kilof tego nie ruszy nam.
Dobra, to ile jest potrzebnego tego? pięćset?
pięćset albo siedemset pięćdziesiąt na wszystko, bo cztery sztuki to jeden ten, plus obsydian. Nie wiem, ja tam wykopuję sobie. Mam potiona jeszcze dwanaście sekund. O, dobra, wychodzę, szkoda mi kolejnego potiona. Wracam, Bunio.
Okej.
Powiem ci, czy mi na wszystko wystarczyło. A mam... Sporo. Dobra, gdzie oni ten obsydian wpakowali?
Są w przejściu.
A w sumie cieszę się, że ten świat się tak zrespił, bo nie mieliśmy problemu z tym obsydianem, wiesz?
A tam byśmy mieli? A no, nie. Nie byśmy, nie. Byśmy musieli przekopać cały ten. Całą tą dżunglę.
Dobra, mam dwieście osiem barów i zobaczę, czy mi wszystko się uda zrobić. Teraz, więc zaczekaj chwilę. Co my tu mamy? Hełm, to jest, to jest. Mogę już nawet w sumie nałożyć to na siebie. Ej, klatę to ja ci mogę dać, dobra?
Mhm.
Teraz tak. Axe. Kilof. Miecz. Starczyło. Chyba. Chyba że jest młotek, a to jest... nie. O, od, superior mi wyszedł. Od razu, ale fart, ale chamski fart. O, masakra, lubię fart. Fart jest zajebisty. Wiesz co, to ja zrobię ten y, kolejny miecz, ale to pokażemy już dla wszystkich, jak się go robi, bo uważam, że to jest warto, żeby ludzie to wiedzieli. Co? Pokażemy to?
Mhm.
Okej. No dobra, to mojego nekroseta postawię, wezmę tę, tę klatę, co jest z tego.
Okej. Wracaj na górę. Ale fajne, mam wielki ognisty miecz. Mam w tym kilof zajebiście ognisty. A, fajnie, o, fajnie, fajnie, fajne jest. Ten set daje ci ekstra bonus damage do tego. O Jezu, jak ja wyglądam. Lol, ja się palę. <laughs> Haha, Bunio, palę się, nie było tego efektu, palę się.
To ile było potrzeba?
Nie wiem, mi wystarczyło, ale ja miałem prawie ten... Nie wiem, no przyjdź, ci oddam wszystko. Dla ciebie mam klatę już, no to na pewno mniej będziesz potrzebował, tak?
Dobra, no to jak mi się skończy ten napój.
Wykopuj, wykopuj, pamiętaj, im więcej, tym lepiej. To ja tam nie narzekam. Jak się robi te super strzały? To weź się już teleportuj, co?
No jeszcze mam minutę.
Aha, nie chcesz marnować czasu?
No.
Okej. Dobrze robisz. To ja sobie poreforge'uję za te złoto, co mam. Sprzedam trochę tego, co zostało. Miecze to chyba legendarny jest najlepszy, wiesz?
Nie wiem.
Tak. Na bank legendarny jest najlepszy.
Zbugowały mi się te, te nie impy, tylko demony.
A, bronią nad lawą takich tych, tak?
Nie. Pod, praktycznie pod lawą.
A chyba jak jesteś w lawie, a strzelisz zwykłą strzałą, to chyba od razu się robi ognisty. To ciekawostka.
Dobra, wracam.
Ale ten upgrade to marnowanie pieniędzy. Jak ja pomyślę, ile jeszcze potem będzie przedmiotów do upgrade'u, to niech ich wszystkich szlak trafi. Ta, ten set, co my mamy, oto to legendarne są najlepsze, słyszysz?
Mhm.
Weź daj mi, czekaj, nie, nie, nie rób jeszcze, chodź tutaj, chodź do mnie.
No.
Zobacz, jak wygląda.
No wiem, jak wyglądasz.
A masz te, te bary? Czy nie przerobiłeś jeszcze?
Jeszcze nie.
Czemu?
No jeszcze nie przerobiłem, dopiero wróciłem.
To daj, bo ja chcę zobaczyć, czy wszystko mam po prostu. Za ci oddam, nie zużyję ci przecież. Masz klatę. W backpacku masz.
Dobra, to już zrobię.
Ale ja chcę zobaczyć, czy wszystko mam.
No dobrze, to ci powiem, tak?
Ale nie lubię, ty mi mówisz.
Człowieku.
Dobra, ty mi. Masz. Albo nie masz.
No dobra.
Czekaj, jak się robi te Hellfire Arrow?
No to co masz? Masz... E, no, to znaczy miecz.
Wyrzuć, ja obrazowo sobie zobaczę.
Masz Moltena, to znaczy tego Pickaxa. Masz Hammera, który razem jest chyba z Zaxem, tak?
No, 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 no.
Molten Helmet, Molten... Yy, no tą klatę i spodnie.
No klata, buty to jeden set. I co, nic więcej z tego...
I łuk.
No łuk mam.
Hmm.
Aha. Okej. Kurczę, strasznie wolna jest ta strona Terraria Wiki.
Jest kilka, kilka stron Terraria Wiki.
Ostro, wiesz, że nie da się zrobić tego Hellfire Arrowa? Można... Kurczę, no nie można jej zrobić. Ale można ją kupić od Demolista po pokonaniu Wall of Flesh.
Lepszy. Hmm, zostanie mi ten. No mi zabrakło. Masz tego Hellbary?
Mam jednego. A, a dlaczego ci zabrakło?
Do toporka.
A ile ci zabrakło?
Nie wiem.
Fu?
No, fu. Właśnie.
Fu. Na cholerę komu ta linijka?
To ja to zostawię.
Nie, patrzę, co ten N P C ma, wiesz.
A co to za, co linijka robi?
No to chodź tutaj. Właśnie, odstawiam mnie.
Co to? A, meteorit. Dobra, mniejsza z tym.
Dobra, masz, ej, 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 masz.
Ja ci dałem klatę, to co ty klatę skraftowałeś?
Nie.
Aha.
Bez klaty.
Weź na chwilę przerwę, bo ten... E, na sekundę. Zrestartuję serwer.
Okej. No.
<coughs>
Jestem z powrotem.
Ojej.
Żółty team.
A zgodzę się, jesteśmy. Żółty.
Jest! Dobra.
Będę range D P S.
To ile mi dałeś? O.
A, bo to teraz będzie fajnie wyglądać, czekaj. Dałem mu, ludzie, dałem mu trzynaście Hellstone barów, które były tutaj, bo ja zapomniałem. A cholerę mi ten Hellstone. O, masz. A tu <laughs> fajnie będzie to wyglądać. Skraftowałeś?
Ta.
A, to meteorit jest. Dobra. Mm. I wystarczyło ci te trzynaście, co ci dałem?
Ta.
Dobrze mi zostało. Kopiemy Wall of Flesh?
Mm.
Potiony. Właśnie, z czego robi się te potiony, co mm, regenerują tak zajebiście dużo życia?
Nie wiem.
Bo tu mam te healing, to ja niby mogę wziąć, nie? Zaraz ja pokombinuję. Woda, butelka, żel, dwa rodzaje grzybków
Mm.
i dupa. Może złota rybka? Nie? Ej, no come on. A może Daybloom? O, dodałem Dayblooma, już mam więcej opcji.
Dobra, na razie tu zostawię.
Oj, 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 oj. O, dobrze, poczekaj.
Wow, został mi jeden ten napój.
No. A właśnie, serwer zresetowałem, słyszysz?
No wiem, widziałem przecież.
Więc teraz y, będzie już wszystko w porządku. O.
Dobra. Teraz coś pokażę. Fajnego.
Co pokażesz? Ja nie idę nawet z tobą, nie chce mi się. Co to jest Crystal Shard?
Crystal Shard można go zdobyć.
Dobra, rozumiem, no nie zdobędziemy tego, bo dopiero jak... Dobra, to jest ostatni motyw po prostu nieważne.
No. A co, on jest potrzebny do tego potionu?
C. Ale mamy te serduszka, no to...
No to...
Wezmę te wszystkie healing potiony, słuchaj. Co tu jeszcze jest? Walk on water nie chcę. Slow falling speed nie chcę. Invisibility nie chcę. O, wezmę te potiony do defensa, to wypijesz ty i ja. Co to robi cholera Green Dye?
O, wezmę Archery Potion, bo ty nie będziesz bił z dystansu, będziesz tu tankowy kozak. Mm. Okej. Gdzie jesteś?
No. I potrzeba tak. Light Bane'a, Muramasa,
O! Ja chciałem to pokazać, bandyto niedobry ty.
Muramasa, Blade of Grassa i Fearing Blade Sword.
Mój miecz!
I Night Edge wychodzi.
Okradłeś mnie ze wszystkich rzeczy. Ale pała. A zrób dwa.
O fuck, dobra, miesza z tym. Nie mogę, nie mam jak.
Ależ cię... Ależ cię bot. Weź.
Przecież ty masz moje, e, swoje rzeczy.
Padaj. Nie mam właśnie swojej rzeczy, zabrałeś.
Ja nie zabrałem twoich, ja zrobiłem swoje.
A gdzie masz Muramasę jedną? O Jezu, gdzie jest jedna Muramasa?
A tą to właśnie chciałem przemienić, żeby nie marnować leg- legendarnej.
Chrzanić tą legendarną, gdzie ona jest?
No mam przy sobie. Przecież...
Masz dwie, tak?
No.
Ale Terminator sam po... O cię kopnę teraz. A w ogóle pokazałeś ten nowy gear?
No tak.
A, może ci emblem wypadnie, co piętnaście procent daje więcej obrażeń z mili.
Mam Nasty. Nasty jest dobry?
Czekaj, ja tam idę cię skopać. Co ty sobie myślisz, kurwa? Ja chcę skrzydła mieć, ja będę farmił potem skrzydła gdzieś. Ja chciałem te anielskie, nie wiem skąd one są, bo one są ładniejsze.
Masz.
Pokaż. Odej mi ten miecz. O! Chodź ze mną.
Hmm.
Co tu robi ten meteoryt, się zastanawiam.
No spadł.
Jezu. Wiesz, on jest potrzebny do zrobienia tego, lepszych pocisków do Sharka, więc jak chcesz, to możesz go skopać.
Ja już mam wszystko z Moltena.
O, co to masz? A właśnie, to jeszcze są te rzeczy, zapomniałem o tym. To jeszcze Flame Rank jest, pamiętam, to z bumerangu się robi.
No to to ta.
Ile to bije? Tak, wolę miecz.
czterdzieści dwa.
Ej, no nie, co jest? Co potrzebuję? Muramasę mam. Great Sword.
Cztery miecze.
To jakiego mi brakuje?
Pewnie Shadow.
O Jezu, no.
Nightmare'a.
Ta, no, no, no i co teraz? Przyniesiesz?
Ta.
Co ja mam tu robić w tym czasie?
A, dobra.
Ale wiesz co, ja się tu cieszę, że ja zrobiłem te, bo... Mm, tu masz cukierków jakby do potrzeby.
A po co mi cukierki? Cukierki do niczego nie są potrzebne.
O, to jest, to, to jest dobre, pół życia ci zabiera.
A, Lichbane'a, sorry.
On na samym chyba końcu, tam na sam... A nie, to nie, to, to już... Nie wiem. Zabrałeś tego mojego, bo to był jeden.
Co twojego?
Lichwaina.
Nie, ja miałem Lichbane'a. Ty nie robiłeś.
Dobra, przyjdziesz mi przy...
Przecież.
A ile on w ogóle bije?
Ale kto?
Twój miecz.
Ten zrobiony? pięćdziesiąt jeden.
Aha, bo mój legendarny Fury Greatsword bije pięćdziesiąt sześć, więc wolę się zapytać. Ale ten twój bije trzy razy, to to jest jego zaleta.
No to właśnie możesz powiedzieć ludziom, co on robi.
No bije trzy razy. Trzy razy zadaje obrażenia, dlatego jest tak zajebisty. Tylko pewnie będzie taki drogi do niego upgrade, że to jest po prostu masakra.
Mnie to nawet nie stać.
Wiesz, ja właśnie wydałem na upgrade do tego, co mam i kurde, niepotrzebnie wydałem do Fury, więc się nie odzywaj nawet. Jak będzie mnie stać, to to zrobię i tyle. Dropsaj. Bow. Jej. Zobaczę cenę jednego upgrade'a. Weź sobie ustaw teleport do domu, a nie.
No i jestem.
Ups. Ups.
Trzy golda kosztuje.
Już nie widzę, postrzelam sobie. On pewnie też będzie legendarny, miał najlepszy buff. Chyba że z niego się robi.
Cztery golda ten. Suppressor Sun Fury. Aha, no dobra. Dobra, nie chcę mi się. A można... A, nie można. No to bym zamienił. Hmm, dwanaście golda, super.
Zostało mi piętnaście golda, chcesz?
No.
Masz? Ja go wystrzelałem na legendarny. sześćdziesiąt pięć obrażeń zadaje, czternaście procent damage, jedenaście speed, pięć kryta, dziesięć size i piętnaście knockbacka i zajebiste. Lubię go.
Tfu. Znowu nasty. No. I dlatego lubię, jak ty to robisz.
Okej. A pokaż jaki masz.
Mam Savage'a.
Aha. Masz podziana na defense. Ale cię kolejny upgrade kosztuje?
Cztery.
O. Chyba że coś sprzedasz.
No właśnie tak planuję. Sprzedaję te stare graty. Bo tylko armury na nie.
A masz te hellstony? Czekaj, co to zostało? Meduza, ptak, jakiś gryf, buty. Te buty to pewnie będą spawnić buty, jakiś super krab. Ojej.
Na takiej zasadzie to zrobię.
Sprzedawaj coś. I daj, ja pójdę zupgrade'ować, ja spróbuję.
Cześć, masz złoto.
Brzydko wygląda. Weź, zabierz to play. Ło, skąd ty masz trzydzieści jeden golda?
No przed chwilą ten, <laughs> sprzedałem.
Okej. Masz.
Co, legendary?
No.
Wiesz co? I dlatego i ty będziesz wszystko upgrade'ował.
<laughs> Więcej farta jak skilla, nie? Idziemy?
Niż rozumu.
<laughs> Od razu. Więc... Nie, dobra.
Dlatego ja tobie daję, tak? Mi się nie udaje.
Ale jaki szok.
Ale...
Legendary?
Ale jak będzie trzeba to porządek zrobić. Tragedia.
Dobra, potem Wall of Flesh napieprzamy.
Nie, czekaj.
Chodź, chodź.
Najpierw muszę przecież ten.
Co? A, krokodyli. Mała ta zbrojownia się robi. Oj, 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 niedobrze. O.
No jeszcze nam ile zostało? Nasze.
No. Zrobiłeś balonik?
Ta. Eee...
Ale ten super balonik?
Jeszcze trzy czy cztery zostały. Ta.
Możemy już iść?
Zrobiłem Arcane Cloud in Balloon. Nie, muszę zostawić rzeczy. Masz te.
A, jak on dropnie itemsy. Nie chcę flaming, jak chcę zwykły. A, to bez różnicy w sumie. Bo ten łuk podpala. O, jesterami będę go spamował. Ile te biją? Pięć, a te biją...
Masz jeszcze to, żeby sobie cztery zrobić.
Tych nie chcę, daj mi spokój. Mam Hellfire, one biją trzynaście, to mogę go znukować na początku. Chodźmy.
Nie.
Worm. Jesus. Jezu, ja biję po siedemdziesiąt. O P miecz, O P miecz.
Fu. Chciałem amunicję sobie zrobić.
Czy na górze się drzwi nie otwierają?
Nie wiem.
A no, czekaj, zaraz kluczem to naprawię. Co tu się kurwa...
A nie, mogę. Dobra.
A, bo tu się kabel przeciął. Okej, ciekawe kabla. Jest tu kabelek kabla? Nie. No, trudno.
Eee,
Patrz.
szarka potrzebuję.
Jakie to jest piękne. Na dole w skrzynce.
Gdzie?
Na dole w skrzynce.
Gdzie na dole?
W skrzynce. Tam, gdzie jest alchemia. Są płetwy rekina. Kumam, że o to ci chodzi.
Nie. O, pistolet.
A. To masz.
Daj.
Haha.
Daj.
Haha.
Daj. Daj, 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 daj.
Jak mnie złapiesz?
Dobra, to się pije.
W kablach jeden ten potrzebuję. Kurde, poszedłem, nie kupiłem i wróciłem. Typowy bot. Masz. Gdzie jesteś?
Tu. Demonik. Demonik?
A co to za różnica, jaki on dostanie pierwszy buff? Dostał... Au. Sorry. Dostał taki, to dostał taki. Przecież te buffy tak łatwo wchodzą. Nie wiem, czego ty marudzisz na ten buff.
Dobra, e, ja potrzebuję zostawić te graty.
Wal do losowej skrzynki to wszystko i chodźmy. Zajebisty jest ten miecz. Jezus, to mi się podoba.
Ja już, jak wszystko jest naspamione.
Dobra, nie płacz, zamknij się, chodź już tam na dół.
No, a mogę pozostawiać te rzeczy?
Nie, kurwa.
Chłopie.
A ta statuetka tarczy mi się akurat podoba, ja chcę mieć w domu. Wypadł brzydka statuetka jakiegoś gównianego bumerangu. Witaj, zajebista statuetko tarcz.
Obsidian, skin, potion potrzebne?
Mhm.
To jeszcze wezmę.
Długo jeszcze? Możemy już zejść?
Eee... Masz jeszcze te strzały. Hell, Hellfire nawet.
O Jezu, ile ty ich masz? Ale go znokuję na początku, tak?
Eee...
Sunglasses? Wow. Dobra, nie wiem, skąd mi one wypadły. Eee...
Jezu, jakie to jest piękne z tym. Patrz. Tam na górze otwierają się drzwi, leci salwa.
No dobra, a jakieś potiony?
Chyba że wiem, co zrobię. Wiesz co? Trzep się na tramwaj. Daj mi spokój. Daj mi po prostu spokój. Masz się uzbroić i masz się być przygotowany. A ja wymyśliłem coś zajebistego. Tylko że muszę znowu iść jakiś kilometr.